No cześć. Dzisiaj kolejna aktualizacja. Oczywiście w akwarium zmiany, zmiany, ciągłe zmiany. I u mnie też dwie. Jedna mniej znacząca, druga bardziej. Dotarły czarne kiryski. Trochę będą wzbudzać mi tutaj dno, podbijać razem z moimi pandami. Nigdzie pand nie umiałem dostać, więc zdecydowałem się na te czarne, bo też fajnie szaleją. Z pandami dobrze się dogadują tutaj, więc nie jest źle. Druga zmiana to kolejna grupa krewetek w końcu do mnie dotarła. Ponad setkę sobie zakupiłem. Wylądowały w akwarium. No teraz mam nadzieję, że w jakimś tam stopniu pomogą ograniczać glony. No oczywiście nie wierzę w to, że same z glonami wygrają bez mojej ingerencji w akwarium. No tutaj będą znowu, tak jak przedtem, częste podmiany. Glony znowu zaczynają hulać, więc nie ma co się zastanawiać, trzeba to ogarnąć, trzeba to po prostu przytępić, żeby nie rozhulały się jeszcze bardziej. No teraz myślę, że to akwarium jest dopełnione w takim stopniu, w jakim chciałem i w jakim domownicy chcieli. Podoba się wszystkim, więc myślę, że jakiś czas w takiej formie postoi. Chociaż jak już wspominałem, zaczynają być przebąkiwania nad zmianą aranżacji. Po lewej stronie coś innego, więc zobaczymy, jak to będzie. Ogólnie zbiornik ma się dobrze. No, anubiasy dostają trochę po głowie z powodu tego glona, ale se poradzimy. Zawsze se radziliśmy, więc teraz też poradzimy. No tyle na dzisiaj. Dzięki i do następnego. Hej.